Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka Emplocity S A, specjalizująca się w implementacji sztucznej inteligencji oraz automatyzacji z wykorzystaniem A I w biznesie, notowana na warszawskiej giełdzie od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Na program zaprasza spółka C P D S A, obecna na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych od dwa tysiące dziesiątego roku.
To był bardzo udany okres dla całej grupy Asseco. Podstawowe takie parametry liczbowe, które go charakteryzują, to cztery przecinek sześć miliarda przychodów, to jest ośmioprocentowy wzrost w stosunku do tamtego roku. Zysk operacyjny osiągnął czterysta siedemdziesiąt milionów i faktycznie to był dwunastoprocentowy wzrost. I zysk netto dziewięć procent więcej niż w ubiegłym roku i tutaj osiągnęliśmy sto trzydzieści sześć milionów. No, cieszymy się, że ta rentowność i zysk operacyjny nam rośnie, no bo to jest oczywiście coś, nad czym zawsze pracujemy. Nie wiem, czy tutaj da się wyróżnić jakiś szczególny sektor czy geografię. Myślę, że to było dość dobrze zdywersyfikowane i rozłożone na wszystkie miejsca, w których pracujemy. Dzisiaj praktycznie można powiedzieć, że po pierwszym kwartale obserwujemy, że tych różnic kursowych praktycznie nie ma. Jak patrzymy na całą grupę, to one są no, minimalne, można powiedzieć, pomijalne i to jest fajne, bo w zasadzie można dzisiaj, obserwując te raportowane wyniki, one dość dobrze odzwierciedlają to, co dzieje się w biznesie. Sektor publiczny to jest sektor, no, który od lat jest dla nas bardzo ważny. On dzisiaj stanowi około dwadzieścia procent całej sprzedaży naszej grupy. I jak popatrzyliśmy i przeanalizowaliśmy, to właściwie wzrosty w publiku mamy wszędzie, w każdej geografii, zarówno w tej grupie naszej izraelskiej, jak i w Asseco International, jak i w Asseco Poland. I to są takie silne dwucyfrowe wzrosty. I to jest, myślę, dobra też oznaka i dobry prognostyk na przyszłość, bo nawet w krajach takich jak Słowacja, Czechy, gdzie mieliśmy kilka lat takiej stagnacji wynikającej z, tam z różnych uwarunkowań, powiedzmy, geopolitycznych, to dzisiaj widzimy, że to się pomału odbudowuje, zdobywamy nowe kontrakty i ta pozycja nasza w sektorze publicznym tam rośnie. Można by pewnie z różnych perspektyw patrzeć i nie ryzykowałbym jakby takiej opinii, który jest najlepszy i pod jakim względem. Bardzo ważny jest dla nas sektor finansowy, bo to jest nasz największy sektor, który daje nam ponad trzydzieści procent przychodów w grupie i tutaj no, cieszymy się, bo on rośnie, mamy coraz więcej projektów, coraz więcej klientów obsługujemy, no ale właściwie o pozostałych można prawie to samo powiedzieć. Cieszymy się, że ten sektor E R P jest w bardzo dobrej kondycji, bo to jest taki sektor bardzo komercyjny, niezależny od tam powiedzmy zawirowań politycznych i, i cieszymy się, bo we wszystkich krajach, gdzie jesteśmy, obserwujemy tutaj wzrost.
O sztucznej inteligencji no mówimy od, od jakiegoś czasu, no bo to jest oczywiście jeden z elementów, na który kładziemy bardzo duży nacisk. To nie jest coś, co jeszcze jest bardzo widoczne w naszych przychodach, natomiast my jakby koncentrujemy się na tym i w kilku obszarach tą sztuczną inteligencję zaczynamy wykorzystywać. Pierwszy obszar to jest oczywiście sprawa produktowa, gdzie jakby dokładamy do naszych rozwiązań, do naszych systemów, do naszego oprogramowania elementy sztucznej inteligencji, jakby podnosząc jego walory funkcjonalne. Drugi obszar to jest obszar taki wewnętrzny, czyli wykorzystujemy platformy sztucznej inteligencji do naszych działań takich deweloperskich, krótko mówiąc do produkcji oprogramowania, bo nie tylko o development tutaj chodzi, ale również o pewną automatykę testów i innych takich powtarzalnych czynności. No i również wykorzystujemy to w naszych takich pracach codziennych, back-office'owych czy, czy biurowych, bo okazuje się, że, że, że to jest po prostu bardzo przydatne i potrafia jakby skrócić pewne czynności i je zautomatyzować. Ta działalność M and A-owa, akwizycyjna to jest oczywiście bardzo ważna część naszej strategii. Cieszymy się, że w pierwszym kwartale już osiem nowych spółek dołączyło do naszej grupy. Wydarzyło się to w kilku geografiach, bo dwie, dwie spółki z Polski, dwie spółki w Izraelu, dwie spółki w Hiszpanii, po-, pozostałe dwie to w jakichś innych jeszcze destynacjach. No cieszymy się i mamy nadzieję, że to będzie trend, który będziemy kontynuować, bo oczywiście jakby non-stop analizujemy, non-stop spotykamy się z nowymi spółkami, potencjalnymi targetami do naszych akwizycji i mamy nadzieję, że część z tych rozmów zakończy się pozytywnie. Backlog jest obiecujący, on jest o dwanaście procent wyższy niż to, co pokazywaliśmy o tej samej porze w ubiegłym roku i to oczywiście nastraja nas optymistycznie, no, co nie zmienia faktu, że to są projekty, które <laughs> oczywiście trzeba zakończyć, trzeba, y, z sukcesem, y, zrealizować, ale, ale ten, ten poziom backlogu jest naprawdę satysfakcjonujący.
Partnerem programu jest spółka Emplocity S A, specjalizująca się w implementacji sztucznej inteligencji oraz automatyzacji z wykorzystaniem A I w biznesie, notowana na warszawskiej giełdzie od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Na program zaprasza spółka C P D S A, obecna na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych od dwa tysiące dziesiątego roku.